Smerfy trafiły do Stumble Guys, spójrzcie widzowie, jest smerfastycznie, przesmerfne koło się tutaj tak nazywa i mamy do dyspozycji Storm, jakiś e, Smurfa, Grouchy, o i Lily. Ty, Grouchy to był e, Maruda chyba, co nie? Tak mi się wydaje. Dobra, spróbujmy, otworzymy koło e, Stumble Guysowe i zobaczymy, czy tak, Maruda! To jest Maruda! Oglądaliście e, Smurfy? Bo ja Smurfy oglądałem i pamiętam, że no mam dobre z nimi wspomnienia, zawsze było śmiesznie. A teraz co? Smerfokoty są, smerfastycznie. Wiecie co to jest smerfokot? No bo ja wiem, to jest ten smurfkat nasz, który już ostatnio w Robloxie pokazywaliśmy. O, Lili dostałem, dzień dobry. Dobra, ja chcę odblokować wszystkie smerfastyczne skiny, mam nadzieję, że nam się uda to zrobić. Musimy trafić oczywiście również tego mitycznego. Powiem szczerze, że Maruda był na tyle popularnym smerfem, że on by się nadawał jako mityczny. Tak mi się wydaje, bo tej... O, pa, Maruda, no ja no muszę mieć Marudę, na pewno, Maruda jest najlepszy. E, mi się wydaje, że ten mityczny, który teraz jest do, do, do zdobycia, on nie jest aż tak popularny. Ja go przynajmniej aż tak bardzo nie kojarzę jak pana Marudę. Ale to mi się tylko tak może wydaje. Jest jeszcze oczywiście kto? Jakiś Papa Smurf. Um, no i jeszcze były jakieś inne Smurfy, już dokładnie nie pamiętam. E, Smurfetka była, Smurfetka. A to nie jest Smurfetka? Nie, to jest Lili, to, to nie jest Smurfetka. Smurfetka była chyba blond. Tak mi się wydaje. A może ten mityczny to jest Smurfetka? Ty ja... Nie, to nie jest Smurfetka, chyba. Ja już nie pamiętam dokładnie, widzowie. Dobra, mamy prawie już wszystkie kręcenia, już jeden skin odblokowany, ale jeszcze troszeczkę nam brakuje. Dobrze, pan Maruda, niszczyciel dobrej zabawy. sześćdziesiąt trzy na osiemdziesiąt, czyli prawie go odblokowaliśmy. Wow, ile zadań dostałem. Spójrzcie, mamy również smerfastyczną mapkę. O, ale kozacko, tutaj jest mapka typowo ze smerfami. Jest również koło już halloweenowe, o lol, ale to pozostawimy sobie na potem. I żetony Halloween, te smerfastyczne żetony są również. Dzień dobry. I za smerfastyczne coinsy ja teraz widzę. Ja mogę kupić Stumblersy, Papa Smurf, ja nie mogę. Za dziewięćset muszę mieć Papa Smurfa, dobra. Kupuję w takim razie, widzowie, od razu pięć tysięcy smerfastycznych coinsów e, i będziemy to mieli. Dziękuję, dziękuję. I mamy jeszcze jakąś emotką Smurfa, elo. Gdzie są nasze Smurfy? Halo. O, tutaj mamy Smurfetkę. Dzień dobry. Bierzemy. Ej, czemu dziesięć na sześćdziesiąt? Czekaj, co? Czekaj, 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 co? dziesięć żetonów to tylko daje? Co? Ile ja tego muszę w takim razie kupić, żeby to zdobyć? Czekaj, jeszcze dziesięć. Ja nie mogę, muszę jeszcze cztery razy to kupić. Ej, to jest masakra. Jakim cudem jakiejkolwiek osoby są w stanie w tej grze zdobyć jakąś dobrą skórkę, nie wydając pieniędzy? No, mogą grać cały czas, ale to by trzeba było chyba z dziesięć godzin grać, żeby zdobyć na przykład smerfetkę. Dobra, jeszcze dwa razy kupię i mam smerfetkę. I z moich pięciu tysięcy końców zostaje mi, no, niezbyt dużo. I mamy... A, jeszcze nie, jeszcze dziesięć. Słuchajcie, wydałem trzy tysiące końców na to, no dobra.
Sporo wydawania, ale mamy kompletny smerfetka. I teraz sprawdźmy sobie, gdzie ona jest. Halo, smerfetka, jesteś tu? E, nie, wydaje mi się, że ona będzie w legendarnych. Jest e, jednak w epickich. O dziwo, myślałem, że będzie w legendarnych. Mamy smerfetkę i zagrajmy sobie mapę smerfetkową. Co będzie na nowej mapie ze smerfami? No ciekawe, takiej w ogóle współpracy się nie spodziewałem ze Stumble Guys. Okej, mamy! Smerfastyczna mapa The Other Side, czyli na drugiej stronie, coś takiego się nazywa. LOL, i co ja mam teraz zrobić? Co ja mam zrobić? Halo! Ja, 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 ja nie mogę, dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Muszę uciekać przed autami? Chyba tak. Wydaje mi się, że muszę uciekać przed autami. O kurczaki. Czekaj, dobrze. Dobrze, nie! Nie, co to, co tu się dzieje? Nie! Co się dzieje, ty? Dobra, teraz na górę. Łocie, kręcę, ty, o co tutaj chodzi? Jeszcze nikt nie odpadł. Dobra, cztery życia są. Ja mam cztery życia, okej. Okej, czyli trzeba po prostu uważać. Czy ja już straciłem pierwsze życie? Tak mi się wydaje, że mogłem stracić, nie! Nie mogę spaść na dół. Dobra, przeskakujemy. O co tutaj chodzi? I teraz tu, dobrze, dobrze, dobrze. Muszę teraz przejść na lewo. Ale dużo osób się trzyma! Jo! Dobra, to jest trampolina. Patrzcie to. Łoć się kręcę! I jeszcze raz trampolina. Pięknie, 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 pięknie. I teraz tu. Tu. Dobrze. Tu. Trzymamy się, jest bardzo dobrze. Okej, okej, okej. Nie, co się dzieje? Okej, przeżyłem, przeżyłem, przeżyłem. Nie, proszę mnie! Zjadł mnie! Nie, zostały mi tylko trzy życia! Okej, okej, czyli już widzimy, że wtedy spadliśmy i straciliśmy nasze żyćko niestety. Okej, musimy uważać, bo tam... O nie, to są najgorsze, patrzcie, to są najgorsze. One są najgorsze, one najbardziej zadają e, najwięcej obrażeń. Okej. Jest! Jest, ale mi się udało. Dobra, teraz muszę tu. Okej. Okej. Ja nie mogę, ja nie mogę, jak mi wychodzi. Dobra, dziesięć na szesnaście, czyli już bardzo dużo osób odpadło. A my sobie teraz tutaj będziemy czekać. Dobra, ja jestem niewidzialny, patrz, jestem... O nie, co jest grane? Wypuścili Biedronki! Ja cię kręcę. Dobra, przeszedłem. Ej, ale to była mega mocna mapa, co tu się wydarzyło? Dobra, to była jedna z najlepszych map, jakie chyba przechodziłem ever. Bardzo mi się podobało, naprawdę. I wydaje mi się, że tam można wykręcić bardzo długi wynik. Bardzo długi. E, zobaczymy. M, oczywiście będziemy próbowali tam jakiś rekord e, pobić, ale póki co ja się bardzo cieszę, że ja się przedostałem do kolejnej rozgrywki. Swoją drogą, widzowie, jeżeli wy chcecie przedostać się przez zimę, ponieważ będzie zimno, zbliża się ten czas zimnych em, nocy, zimnych dni, to macie taką kozacką bluzę Wojan Team. Ta kozacka bluza jest naprawdę mega ciepła, mega fajna i jest stworzona właśnie dla ciebie, ponieważ ma wzór Wojanowic, są również inne wzory, więc wbijaj na wojanshop kropka p l i sprawdzaj, bo taka bluza może być właśnie twoja, dlatego zapraszam. A my idziemy teraz tutaj, szybciutko, okej. Okej, teraz będzie luźno, co nie? Tak mi się wydaje, no bo mamy te autka, te autka nie są jakieś problematyczne. No chyba że ktoś mnie tutaj walnie. Ojej, oj. A! A!
On mnie walnął! Dobra, uciekam, uciekam. Uciekam od ciebie. No spróbuj do mnie tutaj dojść. Spróbuj do mnie tutaj wbić, słuchaj. Będziesz miał problem, będziesz miał problem, bo zostaniesz znokautowany. Dobra, patrzcie to, uwaga. Pyk, pyk. Uuu, zniknąłem. Okej, muszę znikać, bo wtedy dzięki temu będę mógł, e, wiecie, się przedostawać i nikt mnie nie będzie atakował, co nie? Dobra, teraz to. Świetnie, znikam. Uwaga, zniknąłem. I gościu mnie nie widzi! Gościu mnie nie widzi! Ile zostało? sześć na osiem, okej, to całkiem jeszcze sporo osób zostało. Okej. Uuu, o nie, nie walnąłem go! O, cię kręcę, myślałem, że go walnę. Dobra, niestety mi się tutaj nie udało. Okej, teraz tutaj, dobra, osiem, dobra, ty, bo już się martwiłem, że ja się nie przedostanę dalej. Słuchajcie, tutaj gramy z prawdziwymi graczami. Oni naprawdę ogarniają, oni są naprawdę mocni i mam nadzieję, że ja z nimi wygram, bo jak nie, to będzie giga przypał i nie będę mógł kupić kolejnego smerfastycznego koła. Tak, smerfastyczne koło jest najlepszym kołem. Lecimy dalej! Sprawdźmy, co będzie tym razem. Dobra, mamy Block Dash Endless. To jest Endless! To znak, że ja będę mógł tutaj przez sto fal być, tak jakby. No słuchajcie, gramy już z graczami, którzy naprawdę sporo ogarniają. Ała, no i patrzcie, na przykład mnie biją. A to akurat nie było miłe. Ej, ziomo, to nie było mine, miłe, że mnie uderzyłeś, dlatego ja znikam, wiesz? Nie ma mnie już tutaj w naszym teamie, nie, nie kolegujemy się. Już nie będę w naszym teamie, okej? Rozłączam się, to jest koniec. Nie ma już nic, jesteśmy Stumblersami, możemy iść. Dobra, co się tutaj będzie działo? Halo, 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 co się będzie działo? Znikam. Iść, nie ma mnie, zniś, nie ma mnie. Halo, widzicie mnie? O, ja tutaj jestem. Jeżeli mnie widzicie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo na pewno mnie teraz nie widzicie. Łocie kręcę, łocie kręcę, bo się nie przedostanę. Dobra, szósta fala, jedna osoba dopiero odpadła póki co. Dobra, znikam. Apu! A nie, nie, chciałem go uderzyć, ale mi nie wyszło. Dobra, patrz to, patrz to, patrz to. Apu! A, patrzcie! A, przedostał się! Ale go znokautowałem, słuchaj, dobra, znikam. Znikam. Okej. Znikam, pojawiam się i znikam. Ty, ale mógłbym go teraz zaskoczyć i go zaatakować, co? Dobra. Oć, ale przeskoczyłem, ty, ale chłop przeskoczył, widać, ten tutaj ogarnia chłopak. Albo dziewczyna, no nie wiem, może dziewczyna, słuchajcie, może ogarnia. E, zobaczymy, dobra, mamy teraz, patrz, kolejną rundę. Runda terminada, prohibido e toca la color verde. No proszę rozwalić. O cię kręcę, dobra, patrzcie to. Pięknie, pięknie, pięknie. Jest, jest, jest! I o cię kręcą, oni odpadli na pierwszej tej fali? Okej, no to było całkiem łatwo. I mamy Tojtek trzy trzy siedem jako smerfetka wygrywa pierwszą rozgrywkę, ale jeszcze nie wychodźcie, bo tego odcinka nie powinniście oglądać do połowy. Musicie oglądać cały, bo na pewno zdobędę wszystkie smerfastyczne skiny. Patrzcie, iś, bierzemy.
I ko kołujemy. No, kołujemy? Okej, dziwne. Takie określenie na zdobywanie skinów. Nie wierzę! Patrz, już mam, już mam zioma. Jest pan Maruda, niszczyciel dobrej zabawy. Jak ja się cieszę, że ja cię zdobyłem, chłopie. Jak ja się cieszę. Dobra, i teraz wystarczy, że tylko zdobędziemy tego mityka. O, o nie, tego już mamy. Mityka. Ej, patrzcie, ja za e, te żetony, które tutaj dostaję, dostaję również e, dynie. Dynie jako końsy, widzicie? I mam na przykład teraz, o, sto sześćdziesiąt pięć na dwieście i już będę miał, wow, plus trzysta, o cię kręcę, ale dużo. I ukończone. I dostałem w tym momencie żetony chyba te mm, z dyniami. Bardzo się cieszę, będę wykorzystywał na kolejne kręcenia w ogóle, Halloween już niedługo. Okej, bierzmy, bierzmy kolejne e, i lećmy dalej. Przerw, przesmerfstyczne koło. I kolejne dziesięć. Ej, ale dobra, bo ja teraz chcę już tylko jednego skina, ostatniego, mitycznego. I czy uda nam się go trafić? No chyba nie, dobra, wychodzę. Wyszedłem. Dostałem, patrz, dwieście piętnaście końców mam tych dyniowych, więc naprawdę sporo mogę otwierać tych nowych kół. Ej, co jest? Nie otworzyłem koła, widzieliście to? O co chodzi? O co chodzi? Nie. Dobra, czekaj, wychodzę jeszcze raz. Okej, i klikam tu. Nie. Już nie zaliczyło mi teraz. Okej, to było mega dziwne. Dobra. Co? Czekaj. Nie mogę wyjść ze sklepu! Patrzcie, nie mogę wyjść ze sklepu! Dobra, czekaj, jeszcze raz otwórzmy dziesięć kręceń. Wyjdźmy. Wyjdźmy ze sklepu. Co się dzieje? Zepsuła mi się gra, halo! Dobra, musiałem wejść znowu do gry, bo mi nie, nie, nie dało opcji. No i nie mam smerfastycznego skina, co to ma być? Dobra, kolejne dziesięć kręceń, muszę zdobyć tego smerfastycznego, mitycznego skina, no raczej nie inaczej, prawda? Dobra, kręcę, kręcę. O, i tym razem mogłem wyjść, o dziwo. I czy mamy smerfastycznego skina? Mamy, yo! O co chodzi? Ej, ale szczerze, jaki skin jest lepszy? Ten czy pan Maruda? Widzowie, mo... to jest Maruda czy... Okej. Bo był jeszcze głuchy, czy mi się tak wydawało? Nie wiem, coś kojarzę, ale dobra, spójrzcie. Mamy już e, całkiem sporo tych nowych skinów. Hefty, Hefty to nie pamiętam, kto to był. No i Papa Smurf, no Papę Smurfa nie odblokujemy. Nie. sto trzydzieści razy muszę kliknąć, żeby go odblokować. Czy, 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 czy w tej grze sobie ze mnie robią jajca? No, chyba sobie ze mnie robią jajca. No słuchaj, no... Robią sobie ze mnie jajca. Ej, ale co to jest za efekt? Ja nie mogę, widzicie ten efekt? Czekaj, autoryzuj. sto trzydzieści, wydałem w tym momencie sto czterdzieści złotych. A to są kroki takie fajne. Czekaj, muszę sprawdzić, co to są za kroki. Mm, takie legendarne właśnie, zobacz, duchowe kroki. O, ja, dobra, mega fajne, biorę. Co jeszcze biorę? No oczywiście, że biorę jeszcze kolejne smerfastyczne końsy. Hehehe, dziesięć euro. Kolejne wydawane, czyli czterdzieści sześć złotych. czterdzieści sześć złotych poszło i oczywiście co chcemy? Papa Smurfa. Ty, ale naprawdę będę musiał tyle razy to klikać. No proszę, no nie, jeszcze, jeszcze jedenaście razy muszę to kliknąć. Czyli jedenaście tysięcy końców potrzebuję tych mocnych. Yo, to ten Papa Smurf jest giga drogi.
Papa Smurf, ty się cenisz, chłopie. Dobra, biorę ciebie tam z Papa Smurf, muszę cię odblokować, nie? No nie ma nawet innej opcji. O, dobiliśmy sto punktów Papa Smurfa, patrzcie! Smurfastycznie jeszcze dwadzieścia punktów i mamy go. I oczywiście zagramy sobie Papa Smurfem. Już prawie go mamy. O, słuchajcie, już jest. Dzień doberek, kompletny Papa Smurf, on jest jako mityczny, więc naprawdę mega mocny. Yo! To jest prawdziwy Papa Smurf, patrzcie, jakieś płomyki wokół niego się ruszają, o co tutaj chodzi? Dobra, zagrajmy kolejną gierkę smurfastyczną. O, mamy do odebrania nagrody sto pięćdziesiąt żetonów. Ej, to akurat bardzo dużo, to mi się akurat podoba. I kolejne sto pięćdziesiąt, dobra, ej, słuchajcie, lecimy. Tym razem to Papa Smurf ugra nam gierę. Drugiej stronie, czyli jest jedna strona i jest druga strona i to jest po drugiej stronie. <laughs> Słuchajcie, Papa Smurf, Papa Smurf atakuje. Jadę, Papa Smurf da radę. Dobra, damy radę? No właśnie, czy damy radę? Tak, damy radę, smurfastycznie. A pum! Nie, nie, nie! No słuchajcie, nie dało się przez to przeskoczyć, co to miało być? Papa Smurf nie dał rady. Dobra, o, dobrze, teraz daliśmy radę. Teraz daliśmy radę, jest git, jest git, trzymamy się. Może jak zmienię się jako piłeczka, to będzie mi łatwiej, patrzcie, iś. O, no jest git, ty, poczułem się milion razy lepiej. Nie no, oczywiście żartuję, totalnie mi to nic nie dało. Halo, policja, proszę się zatrzymać i przejechać na YouTube'a, okej? Proszę mnie przejechać na YouTube'a, bo pan chyba, pan jest znokautowany. O! Patrzcie, prawie został zjedzony po tym, co ja mu zrobiłem. Biedaczek, o ty, a ten, ten, ten co driftuje. Okej. Iś, dobrze. Nie! Dobra, przeskoczyłem, okej, dałem radę. Papa Smurf, Papa Smurf, znikam. Ja znikam. Pojawiam się i znikam. Elo, dobra, dzień dobry. Jeszcze szybciutko tutaj. Pięknie, pięknie, pięknie. Kolejna policja. Iś. Przeskakujemy, pięknie. O to właśnie chodzi, dobra, trzymamy się, trzymamy się. Trzymaj się i na lewo. I... O, co mnie podskoczyło? Nawet nie zauważyłem nic, żeby mnie, żeby mnie wybiło. Patrzcie to! Ale wjadę! Let's go! Jeszcze tutaj! Let's go! Co ja robię? Ej, dobra, to jest najlepsza mapa na świecie. Jeszcze raz sobie chcę wyskoczyć. Idziemy! Iś! A, jeszcze tu. Iś, pięknie. Iś. Ale się trzymamy. Nie! Nie! Dobra, przeżyłem. Przeżyłem. Jeszcze tu. Co jest grane? Straciłem tylko jedno żyćko. Czyli kto jest najlepszy Stumble Guys? Stumble Guys. Kto jest najlepszy Stumble Guys? No właśnie, słuchajcie, tutaj chyba odkryliśmy w tym momencie gracza numero uno in the world, in the universal. Dobra, lećmy do kolejnej gry. Rush Hour, czyli ruszuj godzinę. <laughs> O co tutaj chodzi? Idziemy. trzy, dwa, jeden. Mleczny start. Lećmy. Dobra, cyk. Dobra, ja sobie pojedynczo będę skoczył, albo podwójnie. Eee, o, co ty tam, ziomek, odpadłeś już? Jak to się stało? Dobra, ja znikam, stary. Nie, nie atakuj mnie, proszę, okej? Nie atakuj mnie. Nic nikomu nie zrobiłem. Patrz, on się nie spodziewa tego. trzy, dwa, jeden. Apu!
Ajajaj, ajajaj, ojojoj, on chyba chce mnie teraz e, gonić. Nie, nie zrobisz mi nic. Ej, patrz, ja mogę na niewidce zaatakować, nie zauważyłem tego. Mam opcję zrobić się niewidzialny i znowu zaatakować kogoś pięścią. Patrzcie to teraz, uwaga, cyk, cyk. Patrz to. Nie, nie zadziałało, dobra, ale muszę to dobrze wyczuć. Uwaga, jeszcze raz, niewidzialność, okej. Skakujemy do niego, on, o, patrz, patrz. BUM! Wiedzieliście, tego się nikt nie spodziewał. Dobra, ostatnia osoba została. Czy ja mam się ruszać, przechodzić dalej? O, nie musiałem, bo już właśnie ta osoba odpadła. Więc papa, miłego dnia, do widzenia. No, fajnie było, fajnie było. Papa, idziemy dalej. Endless Block Dash. Zobaczymy, jak bardzo Endless Block Dash będzie. No bo faktycznie tutaj się może dużo wydarzyć. Start! Zaczynamy. Zaczynamy, pierwsza fala, coś się tutaj będzie działo. Dobra, ja znikam, ja znikam, mnie tutaj nie ma, okej? Nie ma mnie, ale za to pojawiam się. Eś, i daję knockout, zobacz! Pojawiłem się, dostał gościu knockout i już go nie ma, no proste. Eś! I znowu mnie nie ma. Znowu mnie nie ma i teraz patrz, ten ziomal tutaj nokautował. No patrz! I spadaj! Ale się zdziwił pewnie, co? Ale się zdziwił. Dobra, no to patrz, znikam znowu i zaraz znowu cię zaatakuje ziomal. Patrz to. Pyś! Oj, oj, oj! <laughs> Patrz, on nie, on mnie teraz goni, zostaw mnie! Zostaw mnie, on mnie goni! Dobra, znikam. Znikam, znikam, znikam i patrz to. Nie, nie, nie trafiłem go, coś tu się wydarzyło. Ej, prawie bym go znokautował. Już prawie, dobra, gdzie on jest? O, tutaj mamy go, mamy go. Eś, elo, <laughs> ale on dostaje bęcki, co? Dostaje takie bęcki, znika w sekundę, no. Dobra, teraz chodźmy sobie szybciutko tu. Eś, eś, no i pięknie, mamy to. Dobra, chodźmy teraz na kolejny level, na kolejny poziom. Teraz tu. Ej, co? Jak chłop normalnie też wszystkich zrzuca? Nie, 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 tylko ja mogę zrzucać, patrzcie na to. Zdziwi się chłopak, zdziwi się, bo patrzcie to. Eś! Nie, nie trafiłem go niestety, jak byłem niewidzialny, a, bo, a powinienem, słuchajcie, powinienem. Okej. Chodźcie, patrz! Próbował niewidzialnego mnie trafić, widzieliście to? Ale nie udało mu się to. O! I słuchaj, znowu znikam. Pan teraz obrał sobie mnie za cel. Ale spokojnie, damy tutaj radę. Eś, eś. Jo! Przeskoczyliśmy to, a już było problematycznie. Dobra, kolejne, kolejne. Dobra. Dobra. Mamy to! Jesteśmy, idziemy dalej. Ej, dobra, trzymają się tutaj naprawdę wszyscy bardzo dobrze. Dużo ich tutaj jest. To ja znikam w takim razie, jak tutaj jest ich bardzo dużo. Ja znikam, bo ja tutaj nie chcę robić przypału. Wiesz, o co chodzi? No, no jest przypałowo, ale ja tutaj nie chcę. Oj, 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 oj. Oj, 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 proszę mnie nie zaczepiać, okej? Proszę mnie nie zaczepiać, okej, ej, proszę mnie nie zaczepiać, okej? Zostały tylko te dwie osoby, które tutaj widzicie w tym momencie na ekranie. Hej, widzowie, jeśli je widzicie, zostawcie teraz łapeczkę w górę i subskrypcję. Okej, mamy. Iś. No i co? Lecimy dalej, co nie? Panie i panowie.
E, nie, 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 nie. Co mnie walnęło? Co mnie walnęło? Ej! Czemu dostałem strzała? Nie, no i przegrałem. Myślałem, że zrobię taki skok i emotkę. No ale niestety Papa Smurf sobie chyba nie poradził. No Papa Smurf to chyba nie jest taki dobry jednak. Ej, co my tutaj mamy? Mamy nowy karnet bojowy. Nie zauważyłem tego. Co jest na samym końcu? O, porażenie? Emotka porażenia? Dobra, trzeba będzie to odblokować. Zostawcie suba, jeśli chcecie to zobaczyć. I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to, to już się kończy, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.